Siema wszystkim, z tej strony Ninja Games, a to jest kolejny odcinek z gry LEGO Star Wars Skywalker Saga. I dzisiaj będziemy uciekać do Sokoła Millennium w hangarze bazy Echo. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję, no i mam nadzieję, że ten odcinek już będzie trochę dłuższy, więc idziemy. Sobie po drodze poniszczymy trochę. Bo ja tutaj nic nie niszczyłem poza odcinkiem, ponieważ żeby tutaj poniszczyć, to bym musiał iść do misji. Ej, tutaj można farmić monety, czy jak? Bo same niebieskie lecą, zobaczcie. A to sobie trochę pofarbujmy. Do miliona może. No proszę, mamy już milion. Wystarczy, fajnie. Ciekawe, czy tamte monety się kiedyś skończą, czy nie. Dobra.
Uwaga! Przygotujcie blastery!
Po co blastery? Ja tam wolę wręcz. Dobra, zbudujmy.
No to tędy chyba nie pójdziemy.
Okej, uważaj tam, Chewie. Mówiłem, uważaj. Dobra, idziemy.
Nie uciekniesz stąd.
<gasps> Darth Vader!
Nie każ mi cię zniszczyć.
Nie.
Musimy znaleźć inną drogę!
Oj, odczep się! Spieszymy się gdzieś.
Chyba się zacięły.
Znowu ten sam tekst. Fajnie. Tam coś mieliśmy właśnie dla Tripio. Kto pozwolił ci? Zdobyto trofeum. Dobra, nie wiem, czy właśnie te trofeum widzicie, ale właśnie zdobyłem trofeum.
Dlaczego wciąż ktoś do mnie strzela?
Co? Ktoś do ciebie strzela? No, do nas też strzelają, więc... Ty jesteś robotem, więc wiesz. Więc jest trochę inaczej. Dobra, wszystkich załatwiliśmy? A nie, tam sobie Leia. A spoko, Leia tam sobie radzi. Jakoś. Dobra. Chodź tutaj, Leia. Idziesz? Jeszcze stoją na tym. Dobra, okej.
Hangar, dzięki stwórcy, jesteśmy niemal uratowani.
Idźmy, idźmy, bo zaraz nas tutaj zasypie śnieg. Dobra. Nic mi nie mów o szansach rozpocząć poziom.
Jeśli mógłbym coś powiedzieć...
Już! Mówię mu prędkości.
<laughs> Dobra, dobra. Czekałem na ten moment.
Spokojnie, Artu, lecimy, lecimy.
Właśnie, lecimy, lecimy.
Będziemy skakać w nadprzestrzeń.
Zbliżają się do nas.
Czyżby? To patrz.
Zauważyłem wcześniej, iż hipernapęd jest uszkodzony. Nie osiągniemy prędkości światła.
Super, to ich wymanewrujemy.
Okej.
No dobra, gotowy?
Tylko tam Tripio siedź cicho, dobra?
Trzymajcie się, będzie trzęsło.
O, już mamy. Kurde, zaraz mamy... No, już mamy prawdziwego Jedi. Wystarczyło chyba tylko zebrać te niebieskie monety. I mamy wszystko. Super.
No, wyciągnę nas z tego. Bez problemu.
Dobrze. Nikt nie mówi, że nie.
Wciąż mamy myśliwce TIE na ogonie.
No ale mniej niż przedtem, także robimy postępy.
No właśnie. A podobno miałeś tam siedzieć cicho, Tripio. A co ta bomba tak tutaj lata? Znaczy... Torpeda. Dobra.
Nie chcę tu tkwić cały dzień! Musimy uciec tym gwiezdnym niszczycielom!
Spoko, spoko. Przecież robię co mogę, nie? Nie poganiać tutaj. Dobra. A, jeszcze.
O nie!
Jeszcze.
Chcemy, żeby nas zgubili, więc...
Musimy zestrzelić ich anteny radarowe.
I ich wieżyczki mają potężny zasięg, słowo daję.
Zwykłe działa laserowe nawet ich nie drasną. Musisz w nie posłać torpedę protonową.
Okej. Dawać torpedy. A potrzebujemy ich tutaj. Dobra. Masz torpedy, gościu? Masz. To strzelamy. Dobra, mamy 3 torpedy. Więc trzeba to dobrze użyć. Tylko że tutaj się trochę ciężko lata. Byśmy musieli właśnie taki obrocik sobie zrobić. No i mamy. A, tu, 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 tu. A nie, czekajcie. Gdzie my musimy to dać? A jeszcze tu też mamy, czekajcie moment. Aha, tu właśnie są te... Dobra, okej. Dobra. Jeszcze z tej strony.
Dobra. Każą nam zawracać, więc zróbmy to. No i co? Wystarczy? Okej. Wyzwanie nam wpadło jakieś, fajnie.
Asteroidy!
Chewie 271. Nie Włochaczu, 271.
Co to ma być? Jakieś kaczki? Trochę wyglądają jak kaczki. Taka gra.
Nie celujesz chyba naprawdę w pas asteroid.
Szaleństwo lecieć za nami, no nie?
Proszę pana, szansa na przelot przez pas asteroid wynosi...
Nic mi nie mów o szansach.
<laughs> No teraz już wiem, dlaczego ten poziom się tak nazywa.
Nie wierzę, że to robimy.
Też nie takie miałem plany na dzisiaj, księżniczko.
A jakie miałeś plany? Może byś nam tutaj powiedział. O, mini zestaw tam mamy, fajnie. A w ogóle mamy jakiś mini zestaw? Nie, nie mamy. Coś 1 na 5. Dobra. Ty co, jest kolejny już drugi mini zestaw? Super. Co? Co? Mini zestawy musimy niszczyć? Serio? To chyba niezbyt mądre, żeby je tutaj niszczyć. No ale okej, skoro gra nam każe, to poniszczmy je. Nie zawsze mamy okazję, żeby tutaj niszczyć mini zestawy, no nie? Dobra, tutaj mamy chyba prawdziwy mini zestaw, o właśnie. No i jeszcze jeden mini zestaw do zniszczenia jest gdzieś. Albo był. Był. Niestety, ale był do zniszczenia. Jo, ale fajny widok był. Picki, kurde. Dobra. Mamy kolejne wyzwanko wpadło. Jakie to nawet nie wiem. Ja na razie nie staram się robić tych wyzwań. Chociaż w sumie za nie to też dostajemy klocki, nie? Kajbel, więc fajnie by było robić je tutaj, ale
A tu co mamy?
Przepraszam bardzo, ale dokąd lecimy?
Do dziury.
Lecę bliżej do jednej z tych wielkich.
Bliżej?
Bliżej?
Bliżej? No cóż, jak wszyscy, to wszyscy, nie?
Dobra, tak będzie nieźle.
Mam nadzieję.
No ładnie. Ha, majtki. A tu mieszka ten potwór, nie?
Nic się nie stało, Artu. Ustalam nowy kurs.
Na Dagobah?
Lecimy do układu Dagobah.
Dagobah. Aha, Dagobah, dobra, okej. Nic mi nie mów o szansach. Monety. Wyzwania poziomu. Wymijanie asteroid. Manewry wymijające. Mini zestawy. Dwa, tylko zdobyte postacie i statki. No. Więc tylko tyle zdobyliśmy. Wiecie co? Polećmy sobie. Polećmy sobie na kolejną misję, ale zanim to zrobimy, to moneta. Znaczy klocki Kyber. Czyli Kyber Cometo. Ostrożnie, bo bym się nie chciał rozbić znowu. Dobra, coś możemy ulepszyć? 14. 14. Tutaj potrzebujemy 20, żeby odblokować ten cały szybki sprint. A dobra, to sobie zostawmy. Będziemy sobie zbierać na ten szybki sprint. Dobra, i gdzie my musimy... Aha, Dagobah.
Obi-Wan mówił, że na Dagobah jest mistrz Jedi, Yoda, który mnie wyszkoli.
O, kolejna Kyber Comet, to znaczy Kyber Cometa, no.
Nie wykrywam miast ani technologii, ale sporo odczytów form życia. Coś tam ewidentnie mieszka.
Mamy już 20? Nie, jeszcze tylko jeden klocek nam brakuje. Dobra, lecimy. Lecimy, nie śpimy. <clears throat> To były słowa Brota. Dotki z TV. Lecimy, nie śpimy.
Trzymaj się!
O jasny gwint.
Artu?
Żyjesz? To dobrze. No, pływa sobie. I już sobie nie pływa.
Artu!
O, żaba.
Ty bardziej uważaj.
Dobra. Okej. Artuditu bagno.
Pewno jest bezpiecznie.
Fajnie.
Robi się ciemno. Przygotujmy obozowisko na noc. Gdzie był ten sprzęt?
Dobra, musimy to tutaj wszystko dobrze, szybko zrobić, żeby ten odcinek też nie trwał długo, nie?
Świetnie. No nic, nie będę po niego płynął. Rozejrzyjmy się.
Dobra, zbudujmy. Tylko że jak ja jeszcze nie grałem w tą część, to przypadkiem nie wiem, czy będę wiedział, co robić, ale mam nadzieję, że tak.
Może odciągnie trochę robactwo i spłoszy cokolwiek, co się kręci w okolicy.
Dobra. Mistrz Jedi Yoda.
Teraz tylko znaleźć tego Jodę, o ile istnieje.
O!
Broń swą odłóż, krzywdzić cię nie chcę.
Szukam mistrza Jedi.
O, Jody, Jody poszukujesz.
Nie wiem nawet, co tutaj robię.
Dobra.
Tracimy tylko czas.
Uczyć go nie mogę. Cierpliwości mu brak.
Nauczy się i jej.
<laughs>
Yoda!
Gotów nie jest.
Jestem gotów, ja... Ben! Mogę być Jedi! Ben, powiedz, że jestem...
Dobra. Przecież jesteś duchem.
Gotów jesteś? Co o gotowości wiesz?
Dużo. Dużo wiem, mistrzu Yoda.
By Jedi zostać, trenować, ćwiczyć, uczyć musisz się.
Dobra. Od czego mam zacząć?
Najpierw tę próbę prostą ukończyć musisz. Tak, siła Jedi z mocy płynie. Ciemnej strony jednak strzec musisz się. Mocy użyj, kamień podnieś. Na wyżyny nowe wespniesz się.
Dobrze. Kurde, mistrz Yoda to jest taki mądry jak Sensei Wu, nie? Z Ninjago. Albo na przykład mistrz Shifu. To są tacy mistrzowie, którzy zasłużyli na swój tytuł. Dobra. Tutaj. Tutaj. No i tu. Dobra, teraz skocz, skocz, no i skocz. Skocz.
A, mamy trening, kurde.
Gniew, strach, agresja.
Fajnie. Nie, nie.
Mocy ciemna strona jest to.
Okej.
Łatwo płyną one. W trakcie walki wyzwalają się.
Jestem już mistrzem Jedi?
Ty, no wiesz co? Jeszcze nie jesteś mistrzem Jedi.
Jeśli ścieżką ciemności podążysz, przeznaczenie twe na zawsze zdominuje ona. Pochłonie cię, tak jak ucznia Obi-Wana.
No, dokładnie. Trzeba się wystrzegać ciemnej strony.
Vadera.
Dobra. I co, udało się?
Niczego dziś więcej nie nauczę cię. Z pytań umysł swój oczyść.
Czekaj, coś tu jest nie tak.
Ciemnej mocy stroną silne miejsce to jest.
Ojoj.
Zła siedliskiem, a ty w głąb jego wejść musisz.
Myślałem, że mamy unikać ciemnej strony, a nie wchodzić w głąb. Na pewno myślisz, że to dobry pomysł?
Do jaskini wejść musisz. Dnia całego na to nie mam.
No dobra, okej. Czyli ty idziesz ze mną, tak? Dobra, okej. Jak mistrz Yoda. O, jasny gwint, ale fajne widoki. Dobra, a gdzie jest mistrz Yoda? Psy? Nie, przed nami. Dobra, i gdzie teraz? Darth Vader! Co, już? Ja myślałem, że... Ale dobra, okej, walczymy.
Ty.
Myślałem, że będzie miał więcej życia, ale okej. Zablokowany, dobra. A co byś na to? Ojejku. Dobra, kółeczko. O, pokonaliśmy go? A? <laughs> Co to ma być?
Dobra, Chewie, znikamy stąd.
To koniec!
No ładnie.
No, jest smutny od razu jest, że nas nie zjadł.
Co?
Co co? <laughs> Ten bez majtek.
Wynośmy się. To co, nadświetlna?
No.
To nie fair. Musimy gdzieś znaleźć jakąś bezpieczną przystań. Bespin, dosyć daleko, ale chyba damy radę.
Kurczę, to chyba był błąd, że mamy teraz iść do misji. Chyba będę musiał już zakończyć ten odcinek, bo już trwa 20 minut.
Oby ten Bespin był tak bezpieczny, jak mówisz.
Luke Skywalker, część 5 Jedi.
Spokojnie, księżniczko. Znam tam kogoś, kto się nami dobrze zajmie.
Dobra, wiecie co? Polecimy sobie jeszcze po Kyber Kometę i skończymy ten odcinek. Ponieważ myślałem, że <clears throat> ten trening z Mistrzem Yodą będzie trochę krótszy. Ale on nie jest krótszy. On nie był krótszy. Więc... No niestety. Ulepszymy sobie jeszcze coś i kończymy ten odcinek, bo abym nie chciał, żeby ten odcinek trwał ponad nie wiadomo ile, nie? No więc okej, słuchajcie, ulepszyliśmy sobie szybki sprint do końca, więc okej, słuchajcie, to było już na tyle, ja bardzo wam dziękuję za uwagę. Jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapki w górę, subskrybujcie ten kanał, no i trzymajcie się, niech moc będzie z wami.